Widzowie, poddaję się. Dnia 8 sierpnia podjąłem się za plan zbudowania wielkiego koloseum. Pierwsze dni szły jak masło, szybko wyrównałem teren oraz zebrałem potrzebne itemy. Ale co potem? Po 4-5 dniach ciężkiej pracy wyjechałem na tygodniowe wakacje. Przed wyjazdem pojawił się film, byście mieli co oglądać, kiedy wschodzik wypoczywa. Po tygodniu wróciłem i musiałem szybko wziąć się za kolejny film. Po wykonaniu kolejnego filmu straciłem kompletnie chęć do jakiejkolwiek pracy przy budowie koloseum. Ale jeszcze chwilka. Wiedziałeś, że powstał nowy serwer Minecraft? HeyMc.pl, Skyblock, Megadrop, Box PvP i wiele, wiele więcej. Już w ten piątek, start o godzinie 17. Wpadniesz? Jeżeli śledzicie różne kanały z Drop SMP, jestem pewien, że gdzieś mogliście zauważyć już Koloseum. Czy to na kanale Wejta, CD i Zerka. Dlatego ukrywanie go nie ma sensu. Co chcę powiedzieć? Widzowie, postanowiłem się poddać z budową Koloseum. W ukryciu. I chciałbym je skończyć z wami. Na live'ach, po to by każdy z dropa mógł spokojnie stoczyć swoje następne walki na neutralnym terenie. Ale jeszcze chwilka. Pod ostatnim odcinkiem zawarłem z wami umowę. Za każdego suba musiałem postawić jeden blok złota, co okazało się strzałem w dziesiątkę. Zostawiliście łącznie ponad 1700 subów, dlatego postanowiłem dodać od siebie trochę złota i wybudować statuę, która łącznie kosztowała mnie aż 6000 bloków złota. Więc jeżeli chcielibyście dołożyć cegiełkę do mojego kanału, zostawcie subika, bo brakuje nam już niewiele do wbicia okrągłych 30 tysięcy subskrypcji. Ale jeżeli już mówię o walkach, ostatnio napisał do mnie, jak i do Mika Felipeza, z pytaniem, czy nie zechcielibyśmy zobaczyć jego nowej bazy. Od razu wiedzieliśmy, że nasz i szczególnie mój największy wróg coś może knuć przeciwko nam i na 100% jest to pułapka. Jako że jesteśmy z teamu młodziaków, nie mogliśmy pokazać, że się kogokolwiek boimy. Dlatego postanowiliśmy ją zobaczyć z małym asem w rękawie. Jednak okazało się to trochę złym planem.
Gówno.
Wielki TNT.
Co to?
Co ty mówisz?
Co to jest?
Dobra, uspokójcie się, wejdźcie jeszcze od drugiej strony.
Marcin!
Marcin, co ty tak lecisz? Proszę wszyscy tutaj od strony jakby spawna lawakasy, nie wiem czy mnie widać.
Ja.
Tutaj zapraszam.
A?
Opowiem wam, witam, historię.
Witam.
Proszę.
<laughs> Dobra, kto wchodzi pierwszy?
Dobra, ja
Kto wchodzi pierwszy?
Kurde.
pierwszy, ja mogę pierwszy.
O nie.
Winner of the game.
Ej, Narek, wchodź
Ej, dobra,
Zaraz.
pierwszy.
dobra, panowie. To jest trochę mniejszy Mystery Box, ale w przeciwieństwie do Mystery Boxa, którego nie chciało mi się odbudowywać,
Jarek tam został.
On umie coś robić.
jest już po prostu, w środku mamy bazę. I chcę tutaj, są tutaj trzy osoby, znaczy miały być trzy, bo miał być asasynek, które niszczyły mi ostatnio Mystery Boxa, Savars i Domski.
Aha.
Chciałem im podziękować serdecznie i powiedzieć, że jeśli zrobił to z tym, to chciałem im podziękować, ponieważ dzięki nim powstało TNT, które jest dużo ładniejsze i fajniejsze i groźniejsze. Ale jak to jest zniszczy te TNT, no to już nie będzie odwrotu. Chciałbym tę okazję...
Pikszu, Pikszu, trzymaj.
Dobra, może być, mamy inne wejście, jest git. Chcę powiedzieć, że ta okazja, niech ta okazja będzie okazją, żeby się pogodzić wszyscy. Jest tutaj kilku moich wrogów.
Ale to z potworkiem asaskim też, czy nie?
Chciałbym teraz wam wszystkim pokazać wnętrze mojej bazy i tam dobić ostatecznego...
Ej.
Nie ma problemu! Wchodzimy!
Dobre ja.
Zapraszam, ja mogę wejść pierwszy, zapraszam.
Proszę, proszę, ja jestem ochroniarzem.
Jest ciasno, jest ciasno.
Ogólnie to ja wpadłem na ten pomysł, że to małoby przychodzić na myśl takie, wiesz, wchodzisz do gigantycznej piramidy jak w Egipcie i masz
Ja pierdzielę.
Mogę drzwi zniszczyć, żeby łatwiej się wchodziło.
ciasne tunele, co nie?
Zapraszam.
Proszę, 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 nic się tu nie stanie pewnie, nie?
Dobra, no chodźcie.
Dobra, idziemy.
Ktoś jeszcze został.
No nie, no my.
Marcinem nie wejdzie.
Co to jest?
Marcin, nawet.
Stary, spokojnie!
Co jest? Dobrze, zapraszam. Panowie, nie, panowie. Nie, nie, nie tutaj. Zapraszam tutaj.
Gdzie pan
Tutaj, nie wiem, czy widzicie, cofnijcie się trochę, tutaj jest taka drabina.
Gdzie?
Marcin na pewno musi chyba zostać.
Nie, spokojnie, z Marcinem.
Tutaj.
A czemu nikt nie pomyślał o drugim wejściu dla Marcina?
Rozwal trochę tą wełnę.
Bo Marcin, nie
Właśnie.
I rozwal to, ja wjadę, ja wjadę,
Marcin jeszcze żyje tak szczerze.
Ten bloczek jeden trzeba zniszczyć.
ja wjadę.
Stary.
Tylko rozwal tą wełnę. Tom.
Stary, tutaj.
No, ja wjadę.
Proszę, skakuj, skakuj.
I dawaj, i tą wyżej też chyba. Pa, jadę! Dawaj jeszcze tą.
Dobra, stary, zostawiaj Marcina, nie niszcz mi budowli.
No nie, dawaj z Marcinem.
Chodź. Nie, nie niszcz mi
Rozwal tą wełnę.
Nie zostawiamy Marcina.
budowli. Nie, Nie, Marcin musi zostać.
Dobrze, Inarek, idź, zobacz, sprawdź teren, Inarek.
Marcin musi... Dobra, zapraszam, chodźcie.
Teraz śmieszne, teraz ty.
Ej, powiedz mi.
Co jest? Ktoś mnie blokuje. Kto?
No.
Dobra, kto stawia blok? Serio, no nie trolujcie, możemy to szybko załatwić i już iść sobie.
Kurde, potworek, nie tędy.
A, nas załatwić, nas załatwić.
Niszczyłem właśnie blok na waszych oczach.
Ja mam pytanie, dlaczego akurat TNT mi się to nie podoba?
<laughs> Zaraz to tutaj będzie mówić.
Opowiedz nam historię.
Zapraszam, zapraszam, wszyscy na górę.
Nie ma czego się bać, chodźmy.
Szczerze nie spodziewałem się, że tyle osób tu będzie, dlatego może
Spokojnie, spokojnie.
Proszę, dajcie mi trochę bezpiecznej przestrzeni.
Stary.
Panowie, słuchajcie.
Tam jest Marcin gdzieś.
Dobrze, Marcin może być. Dobra, panowie.
O kurde! Co tu?
O kurde.
Ej, co to jest?
O kurde! Mój komputer nie żyje.
Kuźwa mać!
O kurde!
Pewnie jesteście ciekawi, o jaki as w rękawie chodziło. Przed samym zgromadzeniem, by zobaczyć wielkie dzieło Felipezy i jego ekipy, postanowiłem to przemyśleć i wymyślić coś sprytnego, by uciec. Wpadłem na ten sam pomysł, który wykorzystaliśmy przy ucieczce Mikia z rąk Wejta i Pikcza. Był to prosty mechanizm do wykonania. Potrzebowaliśmy tylko i wyłącznie perły i osoby, która kliknie klapę, gdy będziemy w niebezpieczeństwie. A taką osobą był Zufi, który czuwał, by nas uratować.
Komputer nie żyje!
Uciekłem!